Jakie słuchawki do biegania wybrać? Powiedziałbym, że nie plączące się, ale z tym może być problem, więc skupię się na ich budowie i funkcjach. Ja jestem Rafał Augusiewicz, a to jest kanał Technologii. Zaczynamy odcinek o słuchawkach do biegania. Jedna z bogatszej dzisiaj testowanej opcji kruger&matz, słuchawki bezprzewodowe, które oczywiście łączą się z telefonem za pomocą Bluetootha. Słuchawki dokanałowe, czyli bardzo ciasno wchodzą w kanał uszny i izolują nas od dźwięków otoczenia, a dodatkowo mają jeszcze takie żelki, z którymi spotkałem się po raz pierwszy, które bardzo dobrze wpasowują się w małżowinę uszną. No i słuchajcie, oczywiście mają wbudowany mikrofon, dzięki czemu po pierwsze możemy odbierać połączenia, wykonywać połączenia, sterować telefonem i jeśli mamy odpowiednie oprogramowanie, to możemy też telefonowi wydawać odpowiednie komendy głosowe. A teraz czas na ciekawostkę! Maraton, słuchajcie, ilu z nas kiedykolwiek go przebiegło? Mój rekord to jedyne 12 km i ani metra więcej. Ile razy można biegać maraton? Słuchajcie, bardzo dużo. Belg Stefan Engels codziennie przez 360 dni robił maraton przez cały rok. Wiek! Ile lat miał najstarszy maratończyk, kiedy ukończył wyścig? 100 lat! A słuchajcie, zaczął biegać dopiero jak miał 89, także spokojnie, jeszcze macie czas i możecie siedzieć przed YouTube'em i jeść te wszystkie chipsy. 12 na 20 najlepszych długodystansowców na świecie pochodzi z jednego plemienia Kalenjin w Kenii. Całkiem niezły wynik. W 1972 roku jeszcze w maratonie bostońskim kobiety nie mogły brać udziału, ale była jedna niepokorna, bo w 66 Roberta Gibbs schowała się w krzakach i ukończyła maraton z wynikiem 3:21. Koniec ciekawostki! Kolejny z testowanych słuchawek to Panasonic model tak zwany Clip-On, czyli takim plastikowym pałąkiem zakładanym za ucho przytwierdzamy słuchawkę do ucha, a sama słuchawka nie jest ani pchełką, ani douszna, tylko troszkę większym głośnikiem, który jest dookoła ucha, więc po pierwsze słyszymy wszystko, co się dzieje dookoła i nie jesteśmy tacy bardzo wyizolowani, a po drugie jakość dźwięku też jest całkiem sympatyczna. No i sprawa kabla. Słuchawki mają kabel, więc po pierwsze nigdy się nie rozładują, chyba że rozładuje się urządzenie, którego używamy, no a po drugie niestety czasem mogą szarpać. Słuchawki całkowicie okrojone, bez mikrofonu, bez innych bajerów, ale clip-on. Fioletowe słuchawki! Chociaż chyba jako facet to powinna być ostatnia rzecz, na jaką zwracam uwagę, coś jest nie tak. Panasonic. Znów mamy plastikowy pałąk, który zakładamy dookoła ucha, ale tym razem to są tak zwane pchełki, czyli słuchawki, które nie wchodzą ciasno do kanalika usznego, ale tylko do ucha i cały czas słyszymy to, co się dzieje dookoła, więc jest bezpiecznie, jest fajnie, cieszymy się spoko muzą. Na przewodzie, więc się nie rozładują, ale też bez mikrofonu, więc nie porozmawiamy z nikim podczas biegania, ale podczas biegania powinno się po prostu biegać.
Słuchawki Philips na plastikowym pałąku, który oplata nam głowę i dzięki temu nie musimy poprawiać słuchawek w trakcie biegu i na pewno nam nie wypadną. To jest wersja dokanałowa, czyli wersja, która wchodzi głęboko do ucha, izoluje od tego, co się dzieje na zewnątrz. No i słuchawki z wersją na kablu, ale na tym kablu mamy też mikrofon i przyciski do sterowania komórką, do zgłaśniania i do przyciszania. Pokazałem Wam dzisiaj kilka różnych fizycznie rodzajów słuchawek. Nie skupiłem się na jakości dźwięku, tylko na zastosowaniu i na ich funkcjach. Od modeli najprostszych, kabel, słuchawka, koniec, po całkowicie skomplikowane modele, które musimy ładować, są bezprzewodowe, łączą się bluetoothem, mogą sterować telefonem i mają dużo różnych bajerów, żeby nie wypaść Wam z ucha. Wszystko zależy od Was, czego potrzebujecie od słuchawek, czy tylko zakładacie je na uszy i biegacie, czy może przy okazji chcecie też sprawnie obsługiwać komórkę. Ja jestem Rafał Augusiewicz, to był odcinek o słuchawkach, kanał Technologia. Pamiętajcie o subskrypcji. No i co, życzę Wam miłego dnia i miłego wieczoru. Cześć! A wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie filmu.